Z wielką przyjemnością przedstawiamy Państwu dwie nowoczesne myjnie samoobsługowe na mapie Nowego Sącza. Pierwsza z myjni znajduje się przy ulicy Węgierskiej dwieście jeden, tuż obok stacji paliw Orlen. Druga przy ulicy Krakowskiej czterdzieści pięć. Nasze myjnie to przede wszystkim bezpieczne i wygodne rozwiązania dla Ciebie i Twojego pojazdu. Dostępnych mamy pięć programów. Najlepszy efekt osiągniemy rozpoczynając od programu zero, a kończąc na programie pięć. Szybkość, skuteczność i co najważniejsze niski koszt. Właśnie to przemawia do naszych klientów i sprawia, że nasze punkty są zawsze chętnie odwiedzane. Sprawdź naszą myjnię i przekonaj się, że to dziecinnie proste. Szerokiej i bezpiecznej drogi.